pieniądze w postaci rat. Więc to dotyczy absolutnie całego świata. To jest jedno wielkie oszustwo, w którym uczestniczą absolutnie wszystkie banki na całym świecie. To jest taki problem i teraz jest czas tych zmian, jest czas ujawnienia tego wszystkiego i wchodzimy w erę nowego świata, tak, gdzie stary system finansowy będzie kompletnie zlikwidowany. <clears throat>
No tak, no co tu więcej mówić, Tomek, no tyle chciałem powiedzieć od siebie. I no nie wiem, no ludzie sobie niech oceniają, niech nie mówią, niech nic nie mówią, niech sobie siedzą cieplutko, jak tu niektórzy mówię, piszą w kanapach.
Pisz zawiadomienia do CBA jeszcze, Centralne Biuro Antykorupcyjne, bo to, co się dzieje, to od razu widać, że to jest oszustwo, ale dobrze, że przynajmniej ta jedna prawniczka powiedziała, że się tym zajmie, bo to jest ich święty obowiązek.
Tak. No.
To jest ich święty obowiązek na podstawie przysięgi.
Tak, ona teraz dzwoniła.
A adwokaci mają przysięgę.
Tak.
Ja wiem, czytałem, robiłem nagrania, mają przysięgę bronić konstytucji. Już nie pamiętam, jak to jest dokładnie ten. I jeżeli tego nie robią, to są współwinni temu, co robi ten system.
Tak.
A ten system popełnia zbrodnie przeciwko ludzkości i prawnicy, którzy olewają to, przymykają oczy, a na 100% wszyscy wiedzą o tym wszystkim.
System do tak jak mówisz, Tomek.
Jeżeli ja dotarłem do tych informacji, to oni też wiedzą.
Tak.
Jeżeli by przymykali oczy, to razem zawisną w jednym rzędzie z sędziami, z prokuratorami, z policjantami, z politykami i tak dalej.
Pytanie kiedy? Czy za naszego życia, czy za dwa pokolenia? Nie.
Trybunały wojskowe już mają miejsce już. Ja ci mówię, zobacz sobie zdjęcia Trzaskowskiego sprzed 3 lat i dzisiejsze zdjęcia. To nie jest ten sam człowiek. Prawdziwy Trzaskowski jest już po trybunale i po egzekucji. Zobacz sobie zdjęcia jego.
Nie wiem. No, no.
Zobacz, przypatrz się, popatrz na oczy, popatrz na usta, popatrz na nos.
Znaczy
Ja ci to mówię, ja wiem, że
powiem ci ta śmierć Adamowicza. Ja powiem ci, śmierć Adamowicza to dla mnie jest wielką zagadką.
to brzmi niewiarygodnie, to brzmi nie...
Śmierć Adamowicza. Ja mówię, ludzie tu się podniecają, wracają z zagranicy do Polski, mówią, wracamy, jest pięknie. Ja mówię, no jak mówię pięknie jest, jak mówię bezpiecznie, skoro prezydent miasta, takiego wielkiego miasta, ginie w centrum miasta.
No to ludzie, to jak jest bezpiecznie? No ale słuchy dochodzą, że on się dobrze ma w Kalifornii. No dla mnie to też zastanawiające, że jego żona w żałobie raptem dostała szybciutko i była w stanie przyjąć pozycję europosła w Parlamencie Europejskim po jego śmierci. No Boże, tracąc młoda kobieta, tracąc młodego męża, no to no, szok ojca, własnych dzieci. Idzie do polityki i jest w stanie tam politykować? No dla mnie to jest dziwne, nie? To po prostu coś tu się też nie klei, nie? Z tą śmiercią Adamowicza.
Tak, całkiem możliwe, że ja nie wchodziłem w to, ale jak najbardziej jestem w stanie przyjąć, że to było zeszwindowane po prostu. Mnóstwo innych rzeczy. Trzaskowski, ja jestem prawie na 100% pewny, on jest po trybunale, po egzekucji, a na 100% jestem pewny, że dzisiejszy, ten, który dzisiaj i ten, który brał udział w wyborach prezydenckich, to był podstawiony aktor, dubler Trzaskowskiego.
No, możliwe.
Zobacz sobie sprzed 3 lat jego zdjęcia. Zobacz jego twarz, to jest inna twarz.
No.
A w 3 lata by się nie zmienił aż tak bardzo. Nie jest ani grubszy, ani chudszy, ale ma inną po prostu twarz.
No.
Trzaskowski jest po egzekucji już. Tak samo Biden zresztą.
Teraz Tomek, jestem pełen wrażeń, będę jak ten taki w cudzysłowie prezydent.